Po co uprawiać seks? Yy, dlatego, że to jest naprawdę najfajniejsza rzecz na świecie, którą można robić samemu albo we dwójkę. Ym, I, I naprawdę, jak przestaniemy to traktować tak strasznie poważnie i tak śmiertelnie serio i uczestniczyć w tych zawodach na, nie wiem, najlepszy stosunek seksualny czy najdłuższą erekcję, to to może być obszar tak fantastycznej eksploracji związku, intymności, bliskości, zachwytu, em, przekazywania sobie uczuć, ale też ekspresji własnego temperamentu. Tak, tak nieskrępowana zabawa dorosłych, na tyle nieskrępowana, na ile jesteśmy zdolni ją przeprowadzić. Tutaj też nie ma żadnych, żadnych zasad odgórnych, żadnych norm. To jest tak, jakbyśmy mogli być dziećmi, tylko robić te wszystkie dorosłe historie i, i się z tego cieszyć i być w tym spontaniczni. I ja mam takie czucie seksu, że to jest oprócz aktywności, które nas tak bardzo mocno absorbują, że aż dają nam ten legendarny flow, jak na przykład, nie wiem, jeżdżenie na, na nartach czy, czy malowanie obrazów. To nie wszyscy jeżdżą na nartach i nie wszyscy malują obrazy, ale dobrze się kochać może każdy. I, i jak być blisko i być w tym momencie, w którym się zapomina o liście zakupów yy, i naprawdę nie myśli o tym, czy ma się S M yy, i ile ma się dzieci, tylko jest się blisko i zatopionym w tym w sobie, w czuciu yy, i w drugim człowieku, no to jest po prostu najlepsza rzecz na świecie.